Nie żyje Paolo Rossi, genialny włoski piłkarz, absolutna legenda, jeśli chodzi o piłkę włoską. Może nie najlepszy piłkarz w historii Włoch, ale naprawdę świetny zawodnik, świetny piłkarz. Kim był ten zawodnik? Przypomnę tak naprawdę sylwetkę, biografię tego zawodnika, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, nie żyje Paolo Rossi, ogromna strata, jeśli chodzi o świat futbolu, świat piłki nożnej. To jest tak naprawdę piłkarz, który no, swoje lata świetności miał w latach 70., 80., jeszcze na początku lat 90. Może przedstawię tutaj biografię tak, tego zawodnika, tego piłkarza na podstawie Wikipedii, tak, no bo przecież nikt nie jest chodzącą encyklopedią, żeby mieć wszystkie informacje. Paolo Rossi urodził się 23 września 1956 roku w Prato, a zmarł 9 grudnia 2020 roku w Sienie. Włoski piłkarz grający na pozycji napastnika. W 1982 roku doprowadził reprezentację Włoch do zwycięstwa w Mistrzostwach Świata, zdobywając 6 goli i wygrywając klasyfikację Króla Strzelców. Do kadry na mundial został dołączony w ostatniej chwili, dzięki temu, że skrócono mu dwuletnią karę dyskwalifikacji za udział w aferze korupcyjnej we włoskiej piłce Totonero, czyli inaczej Czarny Totek. Uczestniczył także w mundialu w 1978 roku w Argentynie, gdzie zdobył 3 gole oraz mundialu w 1986 roku w Meksyku, ale nie wystąpił na boisku. Łącznie w 48 międzynarodowych meczach dla Włoch Rossi zdobył 20 goli. No i tutaj naprawdę to jest bardzo dobry, znaczy to jest mój komentarz, tak, to jest bardzo dobry wynik, jeśli chodzi o tego zawodnika, no bo zobaczcie sobie, tak, miał po praktycznie 48 meczów i na 48 meczów zdobył 20 goli, czyli praktycznie co drugi mecz, bramka na dwa mecze, tak, można powiedzieć mniej więcej. To bardzo dobry bilans, jeśli chodzi bramkowy, tak, jeśli chodzi o występy tego zawodnika. No na pewno my byśmy sobie życzyli na przykład, żeby Robert Lewandowski miał podobny bilans bramkowy, że miał po prostu tyle praktycznie goli, zdobywał bramkę co drugie praktycznie spotkanie. No i teraz dalej za Wikipedią cytuję. W swojej karierze klubowej grał w Como Calcio, Vincenzo Calcio, AC Perugia, Juventusie, Milanie, Hellasie Verona. Z Juventusem zdobył Puchar Zdobywców Pucharów w 1984 roku i Puchar Europy Mistrzów Krajów w 1985 roku. Grał w jednej drużynie m.in. ze Zbigniewem Bońkiem, Michelem Platinim. Też właśnie po prostu Zbigniew Boniek też osobiście praktycznie pożegnał tutaj Pożegnał właśnie tutaj Paolo Rossiego. Został wybrany, znaczy tak, w 1982 roku wygrał plebiscyt France Football na najlepszego piłkarza w Europie. Został wybrany przez FIFA jednym ze 100 najlepszych piłkarzy XX wieku, lista FIFA 100. Rossi zmarł w 2020 roku na raka płuc. Tak właśnie wyglądała tutaj biografia tego zawodnika. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Jeżeli pamiętacie tego zawodnika, no bo oczywiście mogą być widzowie starsi, tak, no to piszcie w komentarzach, jak wy zapamiętaliście tego zawodnika, z jakich zagrań na boisku, z czego był tak naprawdę znany. Możecie po prostu napisać kilka słów na temat właśnie tego zawodnika, tej legendy tak naprawdę piłki, tak, no zostać wybrany najlepszym piłkarzem w Europie, no praktycznie no to jest ogromne wyróżnienie, a także być w gronie 100 najlepszych piłkarzy w XX wieku to jest ogromny praktycznie sukces. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.